Czekaj,
A, wiem.
To jest ojciec, to jest
Pójdziesz tam do tego gościa łysego, powiedz mu, że chcecie się bawić w straszny dom.
Nie
Którego?
Tam siedzi pod oknem.
pamiętam, co działa, prowadził.
Idź po niego.
O ten w rogu?
Mariusz ma na imię. Taki tam pod oknem siedzi.
O ten?
Gdzieś jakieś inne schronisko prowadził, słyszałem, ale
Nie ten, tam taki jest.
O tam?
tam też coś
Tam, idź do niego.
Przy oknie?
tak się robiło, nie pamiętam tego.
Idź do niego, powiedz, że w straszny dom się chcecie bawić.
Ja będę chciała
No.
Dawno nie byłam, chciałabym tam zajrzeć, nie? Bo tam teraz robią tak, że jest czas, że jest pusto i nie ma nikogo, a czasami, bo tam obserwuję trochę ich stronę, to są tylko parcerzy, nie?
Spokojnie, trochę tam się kręci.
Że tam przyjeżdżają z Warszawy czy coś, to tak nie chciałabym trafić na jakiś...
A jak to nie wiem, jaka to była.
Ale też...
Wiesz, jakie fajne rejony były. Jasiek mnie wyciągnął na jesień, robiłem domek od Czarnej tam do granicy się jedzie. Boże, jak to się nazywała ta miejscowość? Jaka tam piękna dolinka jest, w ogóle ja byłem zdziwiony. To jest w Bieszczadach to jest taki...
To my ostatnio zaskoczyliśmy się, bo teraz byliśmy na feriach i Zarajskie, co to była za miejscowość?
No, ruszył się po karnet.
Za Wojką, w Terce byliśmy.
No, śpiewacie piosenkę, bo ja zupełnie inaczej gram. A w Terce.
I wynajęliśmy tam dom chyba, bo byliśmy z Wrocławia, nie?
Przynieś zaraz tu robimy trzy miejsca. Aha, aha.
Kurczę, byliśmy zaskoczeni po tych dniach.
Okulary?
Nie dosyć, że
Idź do dzieci.
gościu tam na chacie, przyjechaliśmy tam, to jeszcze ciekawa okolica.
Do dzieci.
My tam się nie kręciliśmy kiedyś tam za bardzo, ale przecież tam są też szlaki takie, nie? I śniegu było trochę, to tych łebków ciągnęliśmy na sankach, nie? Ale tak malutki tam, że zimno, że coś tam, że...
Dzieci się chcą bawić w straszny dom. Tam idź do nich.
No ale trasy też tam są bardzo fajne
Nie.
Idź tam do kominka.
okolice tak naprawdę.
To mówię ci też
Do kominka może, że o.
Bo oni się chcą bawić w straszny dom.
Czarnej, to się tak skręca w górę, Czarna Góra, nie pamiętam jak to jest górne.
Gdzie jest moja czapka? Idę zapalić.
Ale idź na chwilę do nich.
Się jedzie tam się trzy miejscowości, tam pod granicę samą się jedzie, tak jak Józówka, tylko że wyżej.
Oni się czekają na ciebie. Z laską, z laską. O, patrz, patrz, idzie, idzie.
Tak jak od pola wyjeżdżasz do Krzyżówki na Czarnej i w stronę dolnej wykręcasz i zaraz skręcasz na prawo i jedziesz do góry
Co ja mam robić?
Idź, idź.
od Czarnego tam w stronę granicy. Jest taka droga.
Ja się nie boję ciebie.
Dobrze.
A ty, a podświeć się, podświeć się, o tak, tak.
Ja się jego nie boję.
No, myśmy się bawili, prawda?
Nie boisz się go?
Ja się go nie boję.
A ty co? O matko! To Tośka się nie boi, a ty się boisz?
Nie!
Cześć! O, cześć.
Palisz się! Palisz się światło!
Cześć.
Palisz się!
Cześć.
Palisz się! Światło jest!
Cześć.
Palisz się! Palisz się! Bo jest światło!
Powiedzcie, żeby was postraszył jeszcze. Jak straszny.
Pali się! Pali się, bo światło jest!
Czekaj, zgasimy, a nie.
To tu.
Tam się z kontaktu
No, zróbcie z nim, zróbcie z wujkiem straszny dom.
Co, zdjęcie razem?
Nie, straszny dom.
Straszny dom. Podświeć się, podświeć się. O.
To śmieszny klaun!
No. Jakby było więcej miejsca, to bym zatańczył wam jeszcze.
Dobre, dobre.
Jakbym miał takie buty duże, no nie?
Straszny dom!
Też takie chciałbym mieć.
Ty dobra, dobra, dobra! Przestraszyłaś się! Ty dobra, to bawimy się w